Patrzcie, drodzy Państwo, numer jeden. I to dzięki Wam, bo Wy oglądacie moje filmy. Od kiedy, czyli od dwóch miesięcy, wyłączyli płatne reklamy na YouTube, to zniknął Donald Tusk. No co, nie chcecie go oglądać? To jest, drodzy Państwo, mój kanał i prośba do Was. Jeśli jeszcze tego nie robicie, to kliknijcie na tym kanale tutaj wszystko, żebyście dostawali powiadomienia dotyczące najnowszych filmów. I dotychczas w ostatnich miesiącach nagrywałem głównie rolki, czyli takie filmy, gdzie trzeba się zmieścić w trzy minuty z całym przekazem. To jest często bardzo ciężkie, szczególnie kiedy mamy dużo do opowiedzenia. Dziękuję też za uczestnictwo w zakładce społeczności. Dzisiaj to są, dzisiaj to jest zakładka posty, gdzie naprawdę czasami te zasięgi są dużo wyższe niż nawet na Facebooku. Patrzcie, tutaj sześć tysięcy reakcji pod jednym wpisem. Nie zawsze oczywiście, ale bardzo często. Tutaj też codziennie staram się naprawdę dużo wrzucać, piętnaście tysięcy reakcji. Tu o Szymonie Szeredzie ponad tysiąc reakcji, zresztą zachęcam do subskrybowania w Polsce dwadzieścia cztery. Ale drodzy Państwo, dlaczego proszę o to, żeby tutaj kliknąć ten dzwoneczek? Namówiony przez Janka Kantaka, którego zresztą ja namówiłem ogólnie do nagrywania na YouTubie, też zachęcam oczywiście do subskrybowania Janka. Zaczynam nagrywać dłuższe filmy na YouTube'a, dotychczas tego nie robiłem i dzisiaj algorytm YouTube'a u mnie jest przyzwyczajony do shortów, więc zobaczcie, te wyświetlenia nie są za duże, dlatego tym bardziej proszę Was o to, żebyście tutaj wchodzili w te długie filmy, żeby algorytm też się nauczył, że te długie filmy też umieszczam i wrzucam. I teraz będę starać się codziennie chociaż jeden film na YouTube'a taki dłuższy wrzucić. I patrzcie, zacząłem korzystać z troszeczkę bardziej profesjonalnych miniatur, a jak się je robi? W ten sposób, drodzy Państwo, pisze się prompta i sztuczna inteligencja robi nam miniaturę. Więc to wszystko dzisiaj jest zdecydowanie ułatwione. Mogę już znowu przytyć do stu trzydziestu kilo, jak jeszcze w styczniu, i zawsze będę chudy. I to jest plus sztucznej inteligencji, drodzy Państwo, dlatego na tych wszystkich grafikach ja nigdy nie miałem żadnych zdjęć studyjnych robionych. Politycy robili sobie zawsze piękne zdjęcia, wrzucali grafiki z cytatami. Ja tego nie miałem, a dzięki sztucznej inteligencji mogę to robić. Tutaj jeszcze macie wyniki z Facebooka za ostatnie dwadzieścia osiem dni. Ale po co są te zasięgi? Po to, żeby nagłaśniać między innymi to, czyli kwestię kontroli tej władzy, bo jako posłowie opozycji mamy obowiązek kontrolować tę władzę i pokazywać wam skalę, potężną skalę tej patologii bandy Tuska.